Kochani, gdy słuchamy Ewangelii, Słowa Bożego, to na pewno dziś zapamiętaliśmy, że Jezus zostaje nazwany <clears throat> Barankiem Bożym. Przyzwyczailiśmy się do tej figury Baranka Bożego, która przypomina nam ofiarę Starego Testamentu, która była krwawa, natomiast dzisiaj Jezus to ofiara bezkrwawa, która dokonuje się na ołtarzu. Oczywiście ta pierwsza na Golgocie była krwawa, jak wiemy. Jezus umęczony, przybity do krzyża i brutalnie zabity. I rzeczywiście można przyzwyczaić się do tego sformułowania, że Jezus to Baranek Boży. Ale w gruncie rzeczy, co to dla nas znaczy? Co to dla nas znaczy, że Jezus jest Barankiem Bożym? Ofiara Starego Testamentu to ofiara ekspiacyjna za grzechy. Co więcej, baranek to zwierzę, które było zabite, które było spalone, które było ofiarowane Bogu. I dziś za tym w zasadzie takim przyjemnym stwierdzeniem, przyjemnym sformułowaniem baranek kryje się Jezus. A gdybyśmy zamiast baranek Boży chcieli za każdym razem, chociażby przed przyjęciem Komunii Świętej, gdy wypowiadane są słowa oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni i tak dalej, podstawili bardziej takie obrazowe nazwy określenia Jezusa. Oto ten zamordowany za mnie. Oto ten ubiczowany. Oto ten, który wycierpiał aż do śmierci. Oto pośmiewisko całego świata, który gładzi grzechy świata. Oto najmniejszy, najgorszy, wyszydzony, który gładzi grzechy świata. To już chyba bardziej może dotknąć nasze serca i należy nam przypominać prawdę Słowa Bożego, prawdę słów, które słyszymy. Z jednej strony jest to pewnie miłość Boga i ta delikatność, którą nas obdarzył, dając nam takie słowo, ale za tym słowem kryje się prawda tego, że to Jezus oddaje za mnie życie. I On jest barankiem Bożym, ale w gruncie rzeczy ten baranek Boży to Syn Boga, to ten, który oddał wszystko.
I gdybyśmy na kanwie tego stwierdzenia, tej myśli chcieli również zadać sobie dzisiaj pytanie, jaki jest cel naszego życia? Przez co w zasadzie życie nas prowadzi? Bo dziś słyszymy o tym powołaniu pierwszych uczniów, czyli w jakimś sensie istocie ich życia. To w gruncie rzeczy cel życia człowieka prowadzi przez porażkę. Przez to, że się nie uda, że jest źle. Bo jeśli mamy naśladować naszego mistrza, to po ludzku on rzeczywiście przegrał. Po ludzku został zabity, został wyszydzony, wyśmiany, został uznany za najgorszego. I gdybyśmy mieli również podstawić się pod to życie Jezusa, ale nasze w doczesności, w naszych sprawach, to coraz mniej nas może dziwić to, że w Kościele mamy tak wiele porażek duszpasterskich, w rodzinach mamy tak wiele porażek rodzicielskich, małżeńskich. To pełniąc różne obowiązki w świecie, już nie dziwi nas, że mamy tak wiele porażek, chociażby na płaszczyźnie wychowania młodego pokolenia w szkole, że mamy tak wiele porażek, jeśli chodzi o takie po prostu współtworzenie tego świata jako bracia i siostry. To wszystko nam się nie udaje po ludzku. Ale gdy rzeczywiście spojrzymy ostatecznie, że Bóg zwycięża, Jezus pokonuje śmierć i zmartwychwstaje, to jest nadzieja. I w oparciu o Słowo Boże, o to, co mówi do nas Bóg, chciejmy każdego dnia podejmować wysiłek naszego życia. Z jednej strony mając pełną świadomość, że się nie uda po ludzku, ale z drugiej strony sukces i zwycięstwo będzie po naszej stronie, jeżeli razem z Bogiem. Dlatego ta wiara jest tak wyjątkowa, jest tak trudna i po ludzku patrząc to paradoksalna. Trzeba przegrać, żeby wygrać. Trzeba pocierpieć, żeby doświadczyć ulgi. I gdy rzeczywiście teraz w tym czasie kolędowym przychodzi odwiedzać was, drodzy, w waszych domach, wasze sprawy, wasze spojrzenia, te chwile, kiedy możemy być razem, dłuższą lub krótszą, to jest oczywiście subiektywne, bo dla księdza, który kilkanaście rodzin ma odwiedzić, to 10 minut wydaje się czasami jak wieczność, a dla was, kiedy jesteście w domu 24 godziny na dobę, to 10 minut obecności księdza to nic, to króciutko, to w zasadzie przyszedł i wyszedł. Ale gdy tak obserwuję, kiedy nasza parafia też, trzeba to przyznać, jest starszym pokoleniem, Wielu ludzi starszych, już małżonek umarł, często w pojedynkę, wiele chorób, wiele cierpienia. To chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo kwestia cierpienia, której doświadczamy, przede wszystkim związanej z chorobą, ale nie zawsze, bo często właśnie dzieci czy wnuki nie tak żyją, jakbyście chcieli, nie tak im się powodzi. Nieraz wydarzyły się trudne rzeczy, wiele trudu i cierpienia w waszym sercu z tego powodu. To przychodzą mi na myśl właśnie takie trzy kierunki cierpienia, bo cierpienie jest nieuniknione. Tak jak słyszymy, oto Baranek Boży, oto ten, który będzie cierpiał, ale byśmy mieli życie, to w jakimś sensie każdy nas. Oto człowiek, który cierpi, ale by mieć życie. To w kontekście tego cierpienia chciałbym, żebyśmy spróbowali ukierunkować to nasze cierpienie. Bo najgorzej, gdy człowiek cierpi bezmyślnie. Gdy człowiek myśli, dlaczego go to spotkało i nie chce tego cierpienia za żadne skarby. Wtedy jakby cierpi bezowocnie. To cierpienie jest, bo jest, bo po prostu jak nie masz nogi, to noga ci nie odrośnie. Jak jesteś chory bardzo ciężko i w podeszłym wieku, no to już nie staniesz się młodszy, nie staniesz się zdrowszy, bo taka jest kolej rzeczy. Więc to cierpienie jest takie nieprzyjmowane, jest takim bezowocnym i w zasadzie nawet bezsensownym cierpieniem. Ale są dwa kierunki, które są owocne, które mogą przynieść owoce, o których chciałbym powiedzieć. Jest to cierpienie za innych, czyli za najbliższych, ofiarowane cierpienie za osoby, które najbardziej kocham. To przynosi owoce. Po pierwsze, inaczej się cierpi, a po drugie, to cierpienie nie jest bezowocne. Przynosi owoc, tak jak cierpienie Jezusa. Ono nie było bezowocne, bo było za drugiego człowieka. Ale druga forma jakby cierpienia, ukierunkowania, to jest cierpienie za swoje życie, za swoje grzechy. Takie odpokutowanie swojego życia. Przyjmowanie cierpienia jako formę też ekspiacji za swoje grzechy. To jest bardzo ważne, że my przecież jako ludzie grzeszymy i niejednokrotnie już czasu to i nie cofniemy i wiele rzeczy już nie naprawimy, nie jesteśmy w stanie. Wiele rzeczy czasami nam się przypomni, uświadomi i jest już za późno.
Dlatego cierpienie może mieć formę takiego zadośćuczynienia, takiej ekspiacji, takiego gładzenia tego, co w życiu popełniłem. I przyjmuję to cierpienie jako formę takiej pokuty. Formę pokuty. Dlatego chciejmy właśnie dzisiaj, kiedy słyszymy, że Jezus jest barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata, to również niejako uczynić ze swojego życia tą ofiarę barankową, że cierpię w intencji innych bądź w intencji siebie. Ale cierpienia nie chcę przyjmować bezmyślnie, bezowocnie i po prostu z takim żalem do całego świata i do Boga. Niech ta Ewangelia dodaje nam dzisiaj otuchę, ponieważ ten baranek Boży, który został za nas zabity, który został umęczony, wyszydzony, On przynosi dla nas radość zbawienia. On przynosi dla nas radość życia wiecznego. Niekoniecznie życia na ziemi, ale życia wiecznego. I chciejmy tą dobrą nowinę przyjąć do swojego serca, do swojego życia i powracając do naszych domów, do naszej codzienności, do naszych myśli, wielu myśli, które przecież pojawiają się w naszych głowach, rozmyślań, chcieć przyjąć nasze cierpienie jako coś ważnego, coś cennego, coś, na co nie mamy tak wpływu zewnętrznie, ale wewnętrznie możemy uczynić z tego ogromny skarb dla innych i dla siebie. Powstańmy, drodzy. Wszyscy jesteśmy członkami ciała Chrystusowego. Jako umiłowane dzieci Boga wołajmy z wiarą, że nas nie opuści, lecz wysłucha.